Niech będzie jak jest. Jest szybkie, to jest plus.
No i tak.
Jakieś auto, które kurwa usunęli w Saints Row chyba już tak przez kilka gier, może dwie lub coś. I potem ją je dali ponownie w tym reboocie.
Nieźle.
Zresztą gnata muszę czymś sobie kupić. Bo ty kupiłeś, gdzie w ogóle mogę kupić pistolet? Mi nie jest bardzo. Co to klep jakiś? Gdzie on jest? Tu jest.
<laughs> Popełniłem ten sam błąd.
Co?
Popełniłem ten sam błąd, pobiegłem do tego z tej strony zamiast do prawdziwego.
No, to łatwo w sumie tego się pomylić. Mini wyrzutnia. O, baseball fajny, ja mogę w ogóle dildosa. No dildos.
Ja kupiłem kilof.
Wrażenia. Chciałem shotguna kupić. O, Winfielda mogę kupić. O, to strzelba taktyczna była fajna. O, 30 tysięcy?
Tylko, nie wiem.
Modyfikuj. Co mi interesuje to?
<laughs> Czy wypadł auto.
Move it!
Pistolet wolałbym wymienić jakiś inny coś. O, to jest rewolwer super 600 hajsu tylko?
Wydałem na niego.
Jest dobry.
Drifty.
Muzyka jest fajna. Leci fajnie. Wzór broni? Jakiś kutas może. Nic nie zmienia, nie. Okej, z tym wzorem. Broń biała. Tu jest obrażenia tarcz.
Broń biała.
Najlepsza jest młot.
Newsflash. Santo Ileso. Members of the gang Los Panteros were arrested for
Walić moc.
Innego kurwa chcesz kupić tutaj.
antiquity smuggling after a truckload of stolen artifacts was intercepted in the desert outside Santo Ileso.
Skin jest trochę gównem, jak tak powiem ci.
Among the items recovered was the long-lost Hummingbird
Uuu, to.
Pistolet maszynowy.
Codex. Dr. Antonio Espina of the Museum of
Tommy Gun, mafię się będę bawił. Tommy Angelo. Taki jak Joseph Joestar używał. Chociaż ten będzie jakiś kolorowy. Ciekawe dlaczego.
Twoje autko właśnie wybuchło.
Nasze autko?
Mhm.
To trochę przykre.
Zrobiło boom.
Gdzie mogę dzwonić po samochody?
W telefonie.
So we're still doing this.
Chyba tak.
Kontakty, kasa, aparat, wanted, talenty, kasa. Przelałem ten przelew.
Szybkie kontakty i dzwonisz.
Czekaj, przelew ten. O kurwa!
O, samochód
Przeklęte auto. <laughs> Bo od góry wyjebałem, <laughs> ale szybę wyjebałem. To takie ładne było. Jak się grappling hook robiło?
Wrum. Telefon dzwoni, telefon dzwoni.
Dikesu.
You there? The gala's about to start for the Hummingbird
Ale blisko misja, fajnie.
Atticus.
Codex unveiling. I want your security team in place. It's your night to shine.
Co to jest? A, mogę tego grappling hooka jakoś pa.
Nieźle.
Wyobraź sobie taką sytuację, nie? Idziesz sobie i nagle psiu.
<laughs>
Mam przyjaciela.
Już, spokojnie, spokojnie.
All right, team. Tonight's a big night, so nobody fuck it up. You, Johnson, is the Codex ready for its entrance?
Roger that. It's in position and the display case hovertech is green.
Good. I love this tech. I'm gonna check in with the boss. Antonio's speech should be wrapping up.
Jesteś.
Bravo team, how's it hanging?
Fine?
Co ty robisz?
Fishbox, oh my god, fishbox.
And of course, thanks to each and every one of you. Your donations tonight will benefit the international effort to end illegal traffic of stolen antiquities. And now, please, enjoy yourselves and enjoy tonight's reveal of the Hummingbird Codex.
Jak nie wezmę tylko.
Mr. Marshall, how was your evening, sir?
Fine, fine. But I don't see our guest of honor. Where's my Hummingbird Codex?
They'll be escorting it in any moment.
That's what I like to hear. Have you met Myra Starr?
Hej.
She's on the Marshall Board of Directors.
How do you do, ma'am?
Quite well. So, you're Atticus's new hotshot.
That's what it says on my ID badge.
Oh, talented and confident.
Reminds me of a younger me.
Now, what say we celebrate? Go get yourself a drink.
Yes, sir.
O, jakieś gwiazdy robi.
Good evening.
What do you think you're doing? You don't drink on duty.
I'm following orders. Atticus told me to celebrate.
Of course he did. You want a word of advice? Watch your step around Atticus. He only sees results.
No problem. That's what I give him.
Ale co masz wielkie, nie?
Hey, what happened to not drinking on duty?
I'm not on duty.
Idealnie pasują do tego mężczyzny ciemnego.
<laughs> Mężczyzny, to nakreślić mężczyznę, czy nie? To mogę wziąć tylko ręka? O to.
Dzwoni jakiś frajer.
Hey, Nina, I can't talk. I'm working security.
That's why I'm calling. Los Panteros are about to try to take the Codex back.
What? Are you sure?
Yes, I'm driving getaway. I'd have called sooner, but I wasn't alone.
Fuck. When?
Nina, get off your phone.
Sergio.
Shit.
Nieźle. Wow.
What the hell are Los Panteros doing here?
Czemu mam pistolet zwykły? Kur...
Got it under control.
Użyteczne. Bije się pięści z nimi, nie ma z jakimś pistoletem cienkim nawalał się.
Daj mi.
This is Sergio. Panteros.
No, zabrali mi moje bronie, które kupiłem, dali mi jakieś inne posiedzone.
No, dali mi pięści i myślę, że to mi wystarcza.
A oczekuję na ratunek w takim razie.
I mam jeszcze granaty oczywiście, każdy wie, tak działa. Tak. Ale on akurat już nie, na niego akurat już nie wystarcza, dlatego że nie rzucasz jak szmatę.
Nie, robię jakiś breakdance tam tańczę z nimi.
Okej, ostatnia rzecz.
<laughs>
Cześć, idę pomóc. A mamy strzelbę taktyczną na OP. <laughs> Daj się Czarny, wypierdalaj! No nie wiem, nie jest aż taka OP, ale jest jeszcze go lepsza niż pięści, ale jak potrzebuję strzelby.
Nie potrzebujesz.
Pięści. I nie masz ręki.
Panteros are in the Paleolithic exhibit.
Panteros on level 3.
Increase the guard on the Codex.
Where is my head of security?
Right here, Mr. Marshall.
Beast Boss. Oh my gosh, Beast Boss.
It's an embarrassment to the company.
Giń.
Secure the codex.
Ale z główki zawaliłem.
Hey, I'm in charge here. You get Atticus out of here, I'll secure the Codex.
Uh-huh.
I'm taking a shortcut through the Cretaceous exhibit. Someone get eyes on the Codex.
You nuts? That place is full of Panteros.
It's faster. I can handle them.
Don't try!
Lay off already. That's right.
No, tyle trafię kiedyś w niego.
To jest walka o śmierć i śmierć i życie.
Hakuna Matata.
John Cena tam był, to jest niewiarygodne. Już nie ma go.
Wealthy parasites Santo Eliso.
To jest kobieta.
The idols have come to save you from yourselves.
Jakiś neko ziomal.
We will take the codex.
We will kill you all.
We will bring the gift of
Jak goś pociągnie za spust tak szybko z tą protezą, nie? Nie wiem.
We are
To proteza to nie patyk, to nie ma żadnych możliwości ugięcia się, nie? Zgięcia palców, to jest po prostu...
Szczegóły.
<laughs> To jest taka, wiesz, łapa, by po prostu rękawiczkę im założyć i chodzić i nie udawać, że masz łapę.
Idols too?
Gosh.
Thanks for the heads up, Kev. What happened to the roommate code?
What a stupid nigger.
Worst idea you've ever had.
Gin.
Powiedział, you fucking monster, just kill it.
What a fine monument to greed you've built. The oppressors drink and laugh, while the enslaved clean up their table scraps. Your so-called society is a failed experiment. It's time to put it to an end.
So-called society is a failed experiment.
Time to wash it
It's time to wash
Głupota jakaś.
away.
it away.
Time to make some noise.
Muchas gracias.
Get ready.
Au, <laughs> zostałem potrącony właśnie.
Wow, umarłem.
Au, ja też.
<laughs> Ale...
<laughs> Chyba razem nie żyjemy, mam takie wrażenie. Drobne.
Jest taka szansa, że możemy nie żyć.
Nieistotne szczegóły.
Idols too?
Dobra, go.
Thanks for the heads up, Kev. What happened to the roommate code?
Go!
Au.
O Granat. Co?
No <laughs> kurna mać. Help me.
Nie mogę ci pomóc.
Doktor Grzegorz Domkowaty, help me.
Nie umrę teraz, ty chłopie. Jestem twoja wina.
Nie umieraj. Przeżyj.
Dobra, spoko. Tańczysz, że mnie. Ty umarłeś, że jak już to wyjaśniłeś.
Aha, przecież już końcówkę podnoszenia cię miałem.
<laughs> Ale gówno.
<laughs>
Boże, absolutne gówno.
Idols too? Thanks for the heads up, Kev.
Mam kamerę tak kilometr od siebie, coś się dzieje.
What happened to the roommate code? Lay off already.
What the fuck? Znowu leżę pomocy. No kuźwa kamera, jakbym, nie wiem, w Diablo grał.
Oh my god. Grasz Diablo?
Chyba tak.
Chyba też. <laughs>
<laughs>
Dobra, pora wziąć broń tym razem, <laughs> bo te łapy to jednak są troszeczkę tak bezużyteczne, gdzie mają w ogóle broń melee, to jest w stanie.
Tak, jakiś
Thanks for the heads up, Kev.
No ten
syf.
What happened to the roommate code?
shotgun jest, nie był zły, ale musisz po niego podejść do typa i tak strzelić mu w brzuch, aby...
Fucking quit that shit.
Hello, heretics, non-believers,
O.
Nie rozumiem, jak być heretykiem.
sheeple, kiddies. Hope nobody
Bije każdego typa.
Zaraz umrę. Umarłem.
Idzie dobrze, nie ma co. Tylko przez to, że próbowałem na motor wsiąść.
Mam plan.
Hello, heretics, non-believers, sheeple.
Mam plan, właśnie wiem, to jest ten plan. Chodź.
Hope nobody needed this security room.
<laughs>
<laughs>
Fine monument to greed you've built.
Jedziemy.
The oppressors drink and laugh while the enslaved clean up their table scraps.
Strzelaj go. On...
Gincie wszyscy.
Your so-called society is a
O kurde, teraz to ja mogę!
Jedziemy.
failed experiment. It's time to put it to an end. Time to wash it away.
Co ty robisz? Jak ty jeździsz?
Time to make some noise.
<laughs> Co to jest się stało? Ej, tu motor spada.
Motocykl lata.
Dobra, mam plan, po prostu walę mu dziesiątkę, pa.
Get ready for a whole new world with no pharaohs, no gods, no idols, but us.
Spamię E, może uda mi się zabić go. Nie uda mi się. <laughs> Żegnaj.
Ty, bo klikam w W, nie jadę. Jechać nie mogę tym motorem.
Nie będę ten motor.
Wrong choice.
Pisz, puść.
Tość.
Nie mogę jechać, bo się utknąłem w motorze. O! O!
Dobra, ten nadal nie jeździ.
God damn it, the idols are here too! There's too many of them! We lost Perkins!
Nieprawda.
I'm almost at the Codex. Anyone got eyes on it?
The idols are in the Codex room.
Harry's Code.
Wow.
We need backup!
We need backup.
The idols are everywhere! Jesus Christ, these psychos keep coming!
Nie mogę otworzyć drzwi, jestem na motorze.
To nie bądź na motorze.
Gram w Diablo właśnie.
O, no nieźle.
Już nie gram w Diablo.
Get the fuck away from there.
Get the fuck away from there. Dobra.
Go!
Au. Au, au.
Kuta sam zjeżdżałem. Pewnie w kobieta była.
No tu się wytrzyna.
Gwen, I've got the Codex.
I've secured Atticus. I need to find the rest of the Panteros.
<laughs> Chciałem ci uniknąć.
I'll get the Codex to the safe room.
Nie da się, no.
How the fuck do I move it?
Your Marshal ID triggers the sensor. It'll move on its own as long as you...
O kur...
Got it.
Access granted. Emergency transport initiated.
Mam to bronić?
Nie wiem.
Bo tu lata!
O kurde.
Hover systems re-engaging.
Czy się obaliłem?
<laughs> Chyba się potknąłeś.
Nawet nie. <laughs>
<laughs>
Że Dobra, ty motorze, ja pięści. Wszystko co potrzebujemy.
Czekaj, uciekam.
Jakieś kombosy?
Ale walczysz tam.
Jeszcze myślę, że są dobrze, ale to jakiś typek pije.
I've got the codex. Approaching the safe room. I need backup.
Uuu, babie.
This thing is getting buggy.
Chyba nasz hit jest.
Nie.
<laughs>
<laughs>
Gówno. Jakie musi być w obszarze tego.
O kurde. Ale się ładnie odbył.
I'll purify this world.
Move swift and without mercy.
Don't miss out on freedom!
Ups, spadłem z motorku. Oni suną! Nie nieśli, oni sunęli.
Skojarzę, że tak się wydarza.
Recalculating. Hover systems re-engaging.
Don't forget that! Guerrilla tactics include running.
Beauty boy.
Lay off already.
Gincie wszyscy. No i
Get lit up!
Hover systems re-engaging.
Au. Dostałem granatem prosto w twarz.
Come and become a legend!
Waiting for escort.
I'm gonna blow you up!
Resuming safety protocol.
Ten gościu myśli, że umie, on nie umie.
You than me.
Now it's your turn.
Puh, perfekcyjnie.
<clears throat> Piłka.
Wyglądasz jak piłka.
W sumie mam duży bębny, ale ty jeszcze większy, nie wiem dlaczego.
Blow it!
Waiting for escort.
Fuck!
<laughs> Ale niezłe.
<laughs>
Jakie gówno.
Ragdollował na to.
Shit, the Codex Hovertech.
Ty ragdolla też miałeś, czy nie?
O, rzuciłem miną.
Ty też zragdollowałeś, czy nie?
Somebody report. I got something from the Codex. Anyone have eyes on it?
No.
Negative. I got nothing.
Boże.
It's just chaos here.
Damn it, the door's blocked.
Ulepszenie zdrowia.
Need something to bust through that gate. Dynamite. Ah, shit, it's fake.
Nie, że... Armata.
Nie ma. Armageddon.
Room's a dead end. Busted RPG? No fixing that. Gunpowder? Replica. Damn it. Rocket. Need something to fire it with.
Uuu.
Niesamowite.
Shit, that worked.
Stop blocking Jay!
Pissing me off.
That's it. Gonna light you up!
Okay, I've rounded up half the board. We're moving into the... What the...
Marshal Moscas, you think you can steal from me?
Shit, is that Sergio?
Let's go, motherfucker! Yeah!
Gwen? Gwen!
Ram this up your ass!
Łatwo.
Leć!
<laughs>
Ty też kurwa leć czy coś.
Nope.
W sumie ty też leć.
Wszyscy lecą. A ja rzucę, nie wiem, minę.
O, dobra, ty też leć.
Where are they? I'm the best for a reason. Oh, fuck you.
Oh, we're dancing now.
Going to cover!
Whew. That is one big asshole.
Dobra, się.
Gwen, you're alive.
Don't celebrate yet. Sergio got away. I got most of the board locked down, but I can't find Myra Star.
Co fagas?
Copy. I'll keep an eye out for her. Grab those bootstraps and pick yourself up.
Copy that. No, <laughs> tak dostałem mordę, że leciałem na kilometr, więc chyba mogę jeszcze szansa, że też kręgosłup odleciał na kilometr.
O, to już szczegóły.
Okej, co to się...
Is that a fucking minigun?
No gun necessary!
Fuck.
Get in on this! We're a tidal wave of destruction!
Okej, gówno.
You going up
Help! Someone help me!
Miss Star!
Simi z tym minigunem, idę na pięści.
It's you.
Better find cover.
Już nie żyją po prostu.
I'll hold them off.
Wiesz. Mogę upuścić tego gówno? Nie mogę.
Konaj Los Panteros.
I'm good.
A mogę pod F bić, dobra, łatwo.
You can't take all of us.
You still trying to kill me?
Reloading.
God damn.
Ale psikus.
Think I won't kill you?
Psychos.
<laughs> Ała, bombę mi wsadził.
I am fucking peachy!
Sergio's ordering Los Panteros to fall back.
Did he get the codex?
No, and he's pissed. I gotta drive. See you at home.
Wow.
I'm the best for a reason. I'll end this here.
<laughs> Robisz.
Gówno.
Oj ja. Wow. Ale się nagle skończyło.
You can come out, Miss Star. It's safe.
Thank you. Thank you so much.
Kraty dostanie zaraz.
You are really good at this.
Not my first time shooting up a place with a minigun, ma'am. Just the first time people are happy I did it.
How the fuck did this happen?
Shit. What's going on, sir?
Jakiś kurwa.
I know I made a little mess protecting the museum, but we have to look at the big picture.
Co, jak to ma?
The threat's been neutralized, Miss Star is safe, and as you can see, the codex is secure.
Jak się nazywało to? Jak się nazywa ten? Necronomicon.
Yes, there is a goddamn mess.
I don't understand.
Well, you were wasting time with her. The idol stole the Codex and replaced it with a fake.
Wow.
Sir, I wasn't wasting time. I was saving...
Do you think I give a shit if Myra Star lives or dies?
Atticus.
You are replaceable. You are replaceable. That was not.
Sir, I can lead a team to retrieve the Codex.
The hell you can. You're fired.
What?
You're done. If I see you on Marshall property again, I'll have you shot.
Wow. No nieźle.
We'll make this right, Antonio.
No, każdy patrzy teraz, że zostanie wstrzelony good matter.
Oczywiście jak zostanie puszczony, to trafię do grobu, bo prolog.
Thank you.
A potem wstanie i przeżyje jak New Vegas, dwie kulki w głowę.
I am sorry.
Nie będzie żadnych już uszkodzeń w sumie. Ta osobowość będzie taka sama.
No tak.
Jeszcze będzie nawet silniejszy, bo kryty będzie mógł walić. <laughs> Czy coś. A jak tego gościa kiedyś tam nie wiem, 80 którymś, że mu pręt dosłownie przebił całą łeb od góry do dołu i potem gość miał wybuch agresji, <laughs> bo mu jakąś prawą stronę mózgu rozwaliło.
Hey, just got word that the idols are planning on attacking the museum.